Mamy tutaj przed sobą Macieja Kudasika, tegorocznego laureata, zdobywcy drugiego miejsca, pierwszego nie było, e, konkursu e, amatorskiej twórczości plastycznej. E, Bardzo, po pierwsze gratuluję, a po drugie chciałam Cię prosić o parę słów, może najpierw na swój temat. Od kiedy malujesz? Czym dla Ciebie jest ta twórczość? Jakie są ulubione tematy?
Znaczy maluję już czterdzieści lat, a piszę pięćdziesiąt. Także tutaj są, wiszą w pierwszej sali prace moich kolegów, albo z którymi miałem do czynienia. A niektórych, niektórych znałem, niektórych, nie malowałem z żadnymi z nich, ale, ale ich znałem. Potem byłem z panią Zdzisią w kole Wizja, no i dalej aż do dzisiaj.
Mhm. Temat Nowego Targu często pojawia się w Twoich pracach, więc chyba w tym roku
No nie było problemu.
to był trochę pod Ciebie, można powiedzieć, temat, tak? Lubisz malować Nowy Targ?
No lubię go, ale coraz mniej jest Nowego Targu, albo
Troszeczkę bliżej, żeby, żebyśmy mogli od razu pracę.
stary Nowy Targ zostaje wyburzony i powstają nowe paskudne.
Mhm.
Ten, starzy mieszczanie umierają. Wczoraj byłem na, na cmentarzu, nikogo nie znam. Sami młodzi ludzie, w mojej parafii też nikogo nie znam, bo to są blokowcy.
A Twoje ulubione miejsca w Nowym Targu?
No to te właśnie te stare uliczki, te, no i żydowskie te sprawy, te na e, teren byłego getta.
Mhm. Mhm. A co mamy na zdjęciach? Opisz nam jeszcze tę pracę.
To jest e, kadr zatrzymany filmu czechosłowackiego, który na, był nominowany do Oscara i tam grała e, polska aktorka żydowskiego pochodzenia.
Mhm.
E, jak się nazywał ten, ten, co zmarł teraz, ten dyrektor teatru?
Nie wiem, a, a na drugiej, na...
No to jest standardowy według widok, widokówki przedwojennej.
Mhm.
Namalowałem go na zajęciach właśnie w kole, w kole Źródło.
Na zajęciach prowadzonych przez Marcina Sawickiego.
Przez Marcina w, w przedszkolu Fiku Miku.
Mhm.